Namaste. Nazywam się Egon Brzoza-Brzozowski. Jestem bioenergoterapeutą i uzdrowicielem duchowym. Pracuję za pomocą energii bezwarunkowej miłości. Zapraszam Cię na specjalny program terapeutyczny. Spacer po lesie w mojej obecności. Zapewniam Cię, że po tym spacerze zaczniesz inaczej, pełniej smakować swoje życie. Zapraszam. Namaste. Witaj, dobra duszo. O nie, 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 nie. Niestety nie mogę ani cię przytulić, ani zaprosić do mojej pustelni.
Dlaczego? Dlaczego nie chcesz mnie przytulić?
Bo nie jesteśmy jeszcze na tym etapie naszej pracy terapeutycznej. Jesteśmy dopiero na pierwszym kroku.
No jakoś to przeżyję. To co?
No chyba, że wykupisz teraz super pakiet Karmiczna Moc.
Sądzę, że nasze spotkanie jest już w tym pakiecie.
Jesteś w mylnym błędzie. Miałbym polecenie przelewu na koncie.
Przelew nie będzie potrzebny.
Jeszcze lepiej. No to co? Zasmakujmy tego, co nas otacza.
Każdego najpierw przyprowadzam tutaj, bo zanim pokażę mu las z bliska, pragnę, aby poznał las z dystansu.
Ale chyba nie zamierzamy się na to wspinać.
Tak, to jest absolutnie niezbędne, konieczne. Nazywam tę górę Moria i wspięcie się na nią posłuży twojemu duchowemu oczyszczeniu.
A Abraham zabił tam Izaaka. Ale ty chyba nie zamierzasz mnie zamordować albo coś jak jakiś zbok, jak tam dojdziemy.
Zaufaj.
Biorę jeden głębszy wdech, oddaję się bezsenności. Jest wierna mi od lat. I modlę się o lepszy dzień, o lżejszą głowę, błogi sen, choć w środku wszystko drży.
I co? A, warto było. Czujesz jak umiera w tobie coś starego, rodzi się coś, jakieś nowe ja. Czujesz to?
Szczać mi się chce.
A, no to jednak las cię woła.
Stałe na zawsze. Przecież oni to nie my. Nas omijał czarny świt. Zabrakło nam o włos.
Przytul się teraz do drzewa. Poczuj jego energię. Jego wielką, naturalną moc.
Wyjdę stąd tak jak stoję. Spróbuję nie patrzeć w tył.
Słyszysz? Mówi do ciebie.
Uformuję nową mnie z odłamków, co pozostały, i strzepnę z ramion pył. Codziennie krok za krokiem będę.
To co, mistrzu, może teraz poszukamy na przykład delfinów w strumyku?
Wyczuwam w tobie <coughs> bardzo duży opór i <coughs> mam wrażenie, że ty nie przyjechałaś tutaj, żeby poddać się mojej spaceroterapii.
Tak, masz rację, wszechświat ma rację. Przyjechałam tu po to, żeby powiedzieć tobie, że jestem twoją córką. Marta Golusińska, moja matka, mówi ci to coś? Hmm? Zostawiłeś ją w ciąży i pojechałeś w świat. Trochę mi zajęło, zanim ciebie znalazłam. Nawet matka mi w tym trochę pomogła. W końcu chciałam ciebie poznać.
Ja wiedziałem, że ty jesteś. Ja nawet byłem pewny, że my się spotkamy, tylko ja myślałem, że to będzie w takich mniej pojebanych okolicznościach, bo oni wykryli mi raka. I teraz te wszystkie to, żeby zarobić na te leki.
Spotykamy się tak jakby na ostatnią chwilę.
Aś ty odważna, odważna jesteś, dziecko.
Miało być łatwe, miało być proste. Na zakrętach ścigam się samą sobą, dogoń mnie. Miało być ważne, stałe na zawsze. Przecież oni to nie my. Nas omijał czarny świt. Miało być łatwe.